Trzy kultowe dobranocki z P R L-u, które dziś wspominamy z sentymentem i nostalgią. Miś Uszatek. Ten miś o oklapniętym uszku był jak najlepszy przyjaciel z dzieciństwa. Spokojny, grzeczny i zawsze pomocny. Uczył, że warto być uczciwym i życzliwym dla innych. Jego słynne „Pora na dobranoc” stało się kultowym zwrotem, który kończył dzień milionów dzieci w całym kraju. Przygody kota Filemona. Mały biały kotek Filemon i jego starszy towarzysz Bonifacy to duet, który podbił serca widzów. Ich codzienne przygody pokazywały świat z perspektywy dziecka, pełen ciekawości, ale i nauki o cierpliwości, empatii i odpowiedzialności. Bajka była prosta, ale jej morał trafiał do każdego pokolenia. Jacek i Agatka. Pierwsza polska dobranocka, która na zawsze zapisała się w historii telewizji. Dwójka lalek, Jacek i Agatka, rozmawiała z ciocią Zosią o codziennych sprawach, marzeniach i dziecięcych rozterkach. Choć dziś może wydawać się prymitywna, wtedy wypełniała dziecięce serca radością i ciepłem.